W tym sezonie mamy nową formułę naszego programu. Jedź bezpiecznie, jak uniknąć mandatu. To pytanie zadaje sobie każdy kierowca i w naszym programie uzyska na nie odpowiedź. Dzisiaj wraz z krakowską policją drogową pokażemy, jak uniknąć mandatu w okolicy Dworca Głównego w Krakowie.
Jeżeli jeden pojazd przejeżdża obok drugiego z większą prędkością, to jest to manewr wyprzedzania, prawda?
No.
Problem cały polega na tym, że takiego manewru wyprzedzania nie wolno panu wykonać na przejściu dla pieszych oraz przed przejściem dla pieszych.
Zatrzymywałem się tam, nikt nie szedł na przejściu dla pieszych.
A musi ktoś iść?
Znaczy, no nie, no ale jechałem.
Czy może pan przejechać z większą prędkością od innego pojazdu na takim przejściu?
Ja jechałem wolno, myślę.
Ja, proszę pana, nie zatrzymałem pana za przekroczenie dopuszczalnej prędkości, prawda? Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Chodzi mi o to, że pan przyjechał szybciej niż pojazd na sąsiednim pasie ruchu. A w myśl aktualnie obowiązujących w Polsce przepisów to jest właśnie definicja manewru wyprzedzania. A takiego manewru nie wolno panu wykonać na przejściu oraz przed przejściem dla pieszych. Czy rozumie pan, jakie wykroczenie pan popełnił?
No mniej więcej.
Jak się pan zbliża do przejścia dla pieszych, to pana obowiązkiem, żeby nie wyprzedzić, jest wyrównać prędkość z pojazdem na sąsiednim pasie ruchu. Nie zrobił pan tego.
Ja nawet nie wiedziałem.
Dlatego pana zatrzymałem do kontroli.
Nie wiedziałem, że tak.
Proszę? Nie wiedział pan, że jest taki przepis, prawda?
No nie wiedziałem, no. Dowiaduję się od pana, że takie coś.
Że jest taki przepis, który mówi, że zabrania się wyprzedzania przed przejściem dla pieszych oraz na przejściu. To o to chodzi, tak?
No o to chodzi.
Dowiedział się pan od policjanta. No
No nie wiedziałem, naprawdę, przysięgam, że nie wiedziałem, że takie coś jest. No, uważam, no jeżdżę, już mam 40 lat prawo jazdy.
dobrze, proszę pana, no to no nie wiem, no troszeczkę jestem zaskoczony, skoro pan mówi, że ma pan 40 lat prawo jazdy, a nie wiedział pan, że przy przejściach się nie wyprzedza.
Ten przypadek pokazuje, że edukacja polskich kierowców nieco kuleje. Jak to jest możliwe, że przez 40 lat nikt nie powiedział temu kierowcy, że nie wolno wyprzedzać przed przejściem dla pieszych?
Rzeczywiście system kuleje. Dlaczego to nie wychodzi w szkoleniu? Dlaczego to nie wychodzi na egzaminach? No jest tutaj ten drobny powód, że uczący się jeździ zazwyczaj powoli, to raczej on jest wyprzedzany, a nie jest stroną czynną wyprzedzania. On nie jest ten kursant wyprzedzający. No ale dobre wykłady, pokazanie tego na filmach, na rysunkach. Tutaj nie trzeba wielkich środków dydaktycznych, trzeba po prostu o tym mówić. Widać, kuleje to w szkoleniu.
No liczymy, że to wychowanie komunikacyjne, które teraz właśnie zacznie się w znacznie większym wymiarze od czwartej do szóstej klasy szkoły podstawowej, jeszcze bardziej się rozrośnie. No a na razie uzupełniamy te braki, które są naprawdę szalenie niebezpieczne, naszym programem.
Druga sprawa jest taka, że nie korzysta pan z pasu bezpieczeństwa podczas jazdy.
Byłem tutaj z wynosem, no i ściągłem pas, zapinam zawsze, no a teraz tu byłem z wynosem i...
Czyli raz się wyjątkowo dzisiaj panu zapomniało, tak?
Tak, no wiem, o co chodzi, no wiem. Zdarzyło mi się, no nie zapiąłem, no 30 wynosów mam i co chwila wysiadam z tego auta.
Proszę pana, jeżeli chodzi o wyprzedzanie przed przejściem dla pieszych oraz na przejściu dla pieszych, za takie wykroczenie mandat jedyny w tym momencie wynosi 1500 zł. Do tego jest przypisany 15 punktów.
No nie wiedziałem z tym przepisem, że tak trzeba jechać i nie.
Ale to jest jeden z ważniejszych przepisów w ruchu drogowym. Jeżeli chodzi o pasy bezpieczeństwa, mandat wynosi 100 zł i 5 punktów. Czyli w sumie dzisiaj jest 1600 zł i punktów jest 20. Przy czym musi pan pamiętać, że wyprzedzanie w rejonie przejść dla pieszych jest to wykroczenie objęte tak zwaną recydywą. Co to znaczy? To oznacza, że zgodnie z artykułem 38 Kodeksu Wykroczeń, jeżeli w ciągu 2 lat od dzisiaj popełni pan wykroczenie z tego artykułu, to jest artykuł 86b, to wówczas mandat nie będzie 1500 zł, tylko 3000. Zatrzymałem pana do kontroli dlatego, bo popełni pan wykroczenie drogowe. Rozumie pan po polsku?
Ну, так, не шибко, но...
English? Maybe? Do you speak English?
Не, ну то... А что, обязательно надо...
Telewizja, tak. Popełnił pan wykroczenie. I już panu mówię, o co chodzi. Jeżeli pan jedzie szybciej pasem ruchu niż pojazd, który jedzie sąsiednim pasem ruchu, to taki manewr nazywany jest w Polsce manewrem wyprzedzania.
Так.
Czyli przejeżdżanie obok innego auta lub uczestnika ruchu, który się porusza w tym samym kierunku, lecz z mniejszą prędkością. Problem polega na tym, że nie wszędzie wolno wyprzedzać. Jednym z miejsc, gdzie nie wolno panu wyprzedzać, jest przejście dla pieszych oraz miejsce znajdujące się przed przejściem dla pieszych.
Я тут пана не разумею. Я разумею так, что был ронда.
Nie, przed rondem było przejście dla pieszych, prawda?
Ронда, ну, может быть, я,
Nie widział pan przejścia dla pieszych przed rondem?
наверное, что не видал.
Jest pan taksówkarzem, wozi pan ludzi, którzy za to panu płacą pieniądze.
Так. Так, так.
Przed rondem było przejście dla pieszych, nie pamięta pan tego?
Ну, я так, я памятаю, як ехать.
Pamięta pan przejście dla pieszych, tak? No to przed przejściem dla pieszych pan wyprzedził inne auto.
Так, так.
A nie wolno tego robić.
И на обогнал, и на...
Wyprzedził. Przejechał pan szybciej z większą prędkością od innego auta.
Rozumie pan to?
Ну, то разумею, так.
No to nie wolno tego robić.
Ну, я...
Dlaczego kierowca zawodowy takie wykroczenia popełnia?
Так.
Pan bierze odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale też za tych pasażerów swoich.
Ну, так, еще, так. Разумею.
I pan takie wykroczenia popełnia?
Ну, то в первый раз такие. То первый раз, то я...
Pierwszy raz takie. Proszę pana, za takie wykroczenie jest mandat. Taki mandat wynosi 1500 zł i do tego jest 15 punktów.
W Krakowie, podobnie jak i w innych miastach na całym świecie, można często spotkać kierowców tzw. taksówek na aplikacje, którzy jeżdżą fatalnie i niezgodnie z przepisami. Jak rozwiązać ten problem?
Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłby egzamin. Egzamin na licencję taksówkarza. Być może, że komuś wyda się to, co mówię w tym momencie, no bardzo poważnym obciążeniem zostania członkiem korporacji taksówkowej. Ale chyba konieczny. Zawód taksówkarza uległ totalnej pauperyzacji, totalnemu zepsuciu. Każdy, kto ma prawo jazdy, czy to zdobyte kilka dni temu, czy to zdobyte bardzo dawno, a potem był długi okres niejeżdżenia, czy zdobyte w innym kraju, mogą tam gdzieniegdzie obowiązywać troszkę inne przepisy, nagle staje się taksówkarzem i wozi niczemu niewinnych i mogących nie znać przepisów pasażerów, w tym dzieci. Nawet nie ma mu kto zwrócić uwagi, szczególnie jak jeszcze nie mówi w polskim języku. Ja wprowadziłbym krótki egzamin, który byłby warunkiem otrzymania licencji. Jazda po Krakowie, jazda po Warszawie, jazda po Kielcach, tam gdzie ta osoba będzie miała tę licencję i będzie woziła pasażerów. I trzeba wykazać się poprawną, rzetelną jazdą. Tyle. Wydaje mi się, że nie powinniśmy nad tym, co się dzieje w związku z zawodem taksówkarza, przechodzić do porządku dziennego. Każdy może nim być, ale musi się charakteryzować pewnymi umiejętnościami. No, dużymi umiejętnościami poprawnej jazdy w ruchu drogowym.